Zaprosiliśmy Państwa w miejsce, które pokochali mieszkańcy Sochaczewa, nad sochaczewskie bulwary. Za chwilę będę miał zaszczyt wspólnie z panią skarbnik Jolantą Brzuską podpisać umowę z firmą Sorted. Umowę opiewającą na kwotę prawie 9 milionów złotych. Rozpoczynamy bardzo ważną inwestycję, strefę aktywności. Jest to doskonałe uzupełnienie całego programu zagospodarowania terenów nad Bzurą. Ja przypomnę, że dotychczas nasz samorząd wydał ponad 40 milionów złotych, z tego 20 milionów to są środki pozyskane z funduszy zewnętrznych. Teraz niejako wisienka na torcie, ostatnia przestrzeń do zagospodarowania, przestrzeń, która za chwilę zamieni się w strefę aktywności. Jestem przekonany, równie chętnie wykorzystywaną przez mieszkańców Sochaczewa, tak jak i bulwary, tak jak i przystań, tak jak i plaża miejska, tak jak i amfiteatr. Panie ministrze, jeszcze raz bardzo serdecznie panu dziękuję. Jest pan naszym skutecznym i życzliwym ambasadorem. Wiele inwestycji dzieje się na terenie ziemi sochaczewskiej. Wszędzie tam docierają środki rządowe, za które panu serdecznie dziękujemy.
Ruszamy z budową strefy aktywności, która tu nad Bzurą połączy pokolenia Sochaczewa. I ta inwestycja, którą dzisiaj rozpoczynamy, to jest odpowiedź na głosy młodych ludzi, ale to jest też odpowiedź na głosy seniorów sochaczewskich, na głosy rodziców, którzy tu chcą spędzać czas i ze swoimi pociechami, i sami w dobrym, bezpiecznym, komfortowym miejscu, bardzo nowoczesnym. Ja dziękuję panu burmistrzowi Piotrowi Osieckiemu, dziękuję radnym Rady Miasta za bardzo dobrą współpracę przy kolejnej inwestycji. Chcemy, żeby Sochaczew stawał się coraz bardziej przyjaznym, bezpiecznym miejscem do życia. Rozwijamy nasze miasto. My uważamy, że każde pokolenie, które żyje w Sochaczewie, ma obowiązek zostawić nasze kochane miasto lepszym, zasobniejszym, bardziej nowoczesnym dla tych pokoleń, które przyjdą po nas. Dzisiaj mamy współfinansowanie strefy aktywności nad Bzurą w Sochaczewie ze skateparkiem, z miejscami dla seniorów, dla dzieci, dla młodzieży, dla wszystkich, którzy tu będą chcieli spędzić czas w sposób aktywny, bo Sochaczew jest miastem aktywnych mieszkańców i Sochaczew jest miastem gościnnym, w którym nie tylko warto mieszkać, ale warto też planować, żeby tu właśnie zlokalizować swoją przyszłość, bo to miasto bardzo dynamicznie się rozwija.
Mamy tutaj już piękny amfiteatr, który jest najlepszy w Polsce, uzyskał nagrodę za najlepszy amfiteatr w Polsce. Po prawej stronie bulwary, które były kolejną inwestycją. Teraz domykamy to miejsce trzecią inwestycją, strefą aktywności. Strefa aktywności, która będzie tutaj służyła wszystkim sochaczewianom. Myślę, że Całe to miejsce połączy mieszkańców, którzy będą tutaj spędzać wiele, wiele godzin, nie tylko na jeździe rowerem, ale także na spacerach, na podziwianiu koncertów i temu podobnych. Dzięki decyzjom radnych Rady Miejskiej w Sochaczewie, którzy podjęli stosowne uchwały, możemy cieszyć się dzisiaj tym dniem, możemy cieszyć się rozpoczęciem tej inwestycji.